Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Mad Max. Zaczynamy dzisiaj kolejną misję główną. Chumbucket gdzieś zniknął z samochodem.
Where is it? I can't be gone.
Tam smażyciel stoi, może on coś wie.
Gone. Where is he? Where's the car? Hey!
Be still. My fingers ain't dirty your wagon. Where's the hunchback?
Where is he? Where is the car?
I don't know. I heard he said he was taken to where it was born. He said he cared about it. He raged about that wagon like he was raging about some fine dame.
The ship. You let him go.
No.
You let this happen.
That's no affair of mine.
It is now! I need your fastest machine.
It's yours. Take what you need.
Your machine is gone. You were betrayed. So what? Stay with us. Make a life. When are you gonna have another chance?
Our contract is done. Hey.
It's a present. For you.
Together we can build more than a life raft.
Never should have trusted the hunchback. Too close now.
Można by się tutaj przenieść, ale może pojedźmy sobie. Max utracił kontakt z Chamem i Magnum Opus, co ogranicza dostęp do warsztatu i wezwania Chama. To też jest chyba V osiem. Jeśli się nie mylę, więc powinno być naprawdę szybko dostać się na te pustkowia tamte. Na Białą Równinę to się chyba nazywało. Nie wiem, czy trochę sam Max do tego nie doprowadził. Co planował. Co ta rozmowa była w Podwydmiu, o tych kanistrach, żeby przejechać całe białe równi-, równiny spokoju, czy jakoś tak się Chumbucket wtedy trochę zaniepokoił.
Cholera. Też chcę się przejechać, bo może być to ostatnia okazja na taką dłuższą trasę. Jest to przedostatnia misja fabularna. Obóz Legionu Zgniłozęba. To to się jakoś nazywało. Dobra, już prawie na szczękach jesteśmy, także beretem. Połowę trasy prawie mamy pokonaną. Nie wiem, w jaki sposób zlikwidowaliśmy tą obronę, kiedy nawet tam nie zaatakowaliśmy. Snajperkę mamy? Czekajcie. Albo nie teraz. Chciałem to przetestować. No, nie wiem, czy ta szybka podróż jednak nie będzie wskazana.
No ale może jednak nie. Dobra, jest i twierdza Jetta. Dawno też tu nie byliśmy. Tam w oddali widać tę platformę wiertniczą, gdzie znajdował się pierwszy obóz Ogara, którego pokonaliśmy. Jest i statek widoczny. A raczej to, co pozostało po tym pożarze.
Looks like gonna be here and in the car. Can't. You never, ever trust no one.
Jest samochód.
You came for me. You came for me.
I should kill you for this.
Hail the champ! The ruination of Stank Gum, they said. The one who thieved my big block and my concubine. Not to mention the one who ran a saw blade into Lord Scabrous Scrotus's very brain bag, as if cutting dead stump. Saw your ride, followed it here. We all followed it here. Found your monkey. And that monkey was made to sing about you, a woman, a child, a whole little family. You must be the daddy. Well, now, Daddy's gonna die.
A zatem walka.
Final touch, always added by the finest artist. Oh, and there's a surprise for you. I'll tell you when my blade peels away the first layer of your skin.
Ładne, ładny blok. O, a to w sumie akurat plus dla twórców, że zablokowali możliwość używania strzelby, przynajmniej w taki sposób, że on ją uskakuje przed nim, przed nią. Walka dzięki temu będzie ciekawsza. Furia, więc jak najwięcej władujmy w zgniłozęba.
Okej, już na wykończeniu. Ta furia wiele nam pomogła.
What did he tell you? Oh. <laughs> Lord Scrotus was here! He heard that monkey song and he dug it uh, about a little family. A woman, a child, a dog. Lord Scrotus is gonna hurt you more than you could ever hurt me. He's there right now, killing him slow. <laughs> In all sorts of tasty ways. And yeah, I catch the show. Lord Scrotus likes to.
That, that I took it upon myself to bring her back to her birthplace. My angel, the magnum.
You stole it.
Righteous, it was not. I confess. What could this lowly acolyte do? What could I possibly do? You meant to take her from me. You meant to plant your petrol tank back here.
Sorry.
So, where would Chumbucket be? What's, what's my place?
Doesn't matter anymore.
Jedź do klasztoru Smażyciela. Mogę się tam przenieść? Nie. No to co? Znowu ta sama droga.
Sage, I should have trusted you.
Tym razem powinno pójść szybciej.
I'm sorry. I'm so sorry. I, I was scared, Sage. The Opus, I was scared for her. Talk to me. Sage, talk to me. What are you going to do?
Cholera, zapatrzyłem się. Oczywiście wyszło w miarę sprawnie te odbicie.
Please, please, Sage, say something.
You scare me! Saint, why do you not speak?
No już chyba nawet szczęki mamy. Prawie. A nie, przepraszam, jeszcze spory kawałek.
Oh, Saint, my ally, my ally, come, speak to me!
Ale wykorzystam się ten odcinek, żeby sobie tak właśnie pojeździć.
I know, I know, I know it was wrong what I did, but what could I have done?
Dobra, jeden zdjęty. Potrzeby, żeby zdejmować drugiego nie ma, więc jedziemy dalej.
Not certain, no, not certain that Lord Scrotus had killed them. It is not certain!
Dwa trzysta. Trochę brakuje, niestety. Teraz tego na pewno nie będę zdobywać. Już nawet sam bagiet się zamknął.
Czarne miasto już w tle widoczne jest. Bardzo dobrze. Coraz bliżej jesteśmy. Ale coś czuję, tych V osiem wam w końcu nie poja-, nie pokażę.
Where are we going?
Samo grify.
No, Shay, not back here.
Niestety.
Please, Shay, let's go somewhere else. Anywhere. I, there's nothing for us here. Please. Oh, no. No, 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 no.
You're too late. Scrotus was here. You okay, baby? Come here. Come on. Come on. Okay.
Nobody will remember my name.
Yes, I will. Yes, I will. I'll remember. I promise you. No. No, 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 no. No. No.
What a family! Lord Scrotus likes to take his time!
No. Oh, no.
Kill them all. I want you to paint my name in their blood across the lands.
Burn through your veins. Where is he? Where is he?
Nadzieja i Gloria nie żyją. Zginęły z ręki Scrotusa. Zapłaci za to.
He murdered them. Scrotus. I will have his blood.
To została nam już ostatnia misja fabularna do ukończenia. To wiecie co? Jeśli dzisiaj, dzisiaj już za to się nie będziemy zabierać.
I must find him. And end him. Where is he?
Nobody knows where he goes. Not a saint. Only his war boys know his patterns, his zigzags and desperate unholy incantations.
Blood held upside down organic mechanics. He called himself Scab. Was a war boy, he said. Was with Scrotus. He said so. I don't know. Yeah, he'll know. And he will tell me.
Dobra, dajcie mi parę minut. Zaraz się z wami spotkam. Zdobędę tylko ostatni żeton Grify, który jest nam potrzebny do ulepszenia. Nawet szybko poszło. Już mam osiem żetonów, które właśnie są nam potrzebne, więc pojedźmy. Przeciw śmierci. No, zobaczcie, w ogóle ta kula jest widoczna. Też może udałoby mi się zrobić, żeby wam pokazać lepiej. O właśnie. Jest ta kula.
Get your pistols!
Cześć, gdzie jak my jedziemy?
Sharpshooter!
To nawet dobrze widoczne jest. Szkoda, że tak późno odkryłem ten tryb, powiedzmy, pierwszoosobowy. Szybko załatwimy snajpera. Uda mi się wcelować. Wróćmy do pojazdu. I jedźmy dalej. Zmieniłem przy okazji kolor na czarny. Jakoś stwierdziłem, żeby trochę się upodobnić do tego pojazdu z samego początku gry.
Aj, niestety za słabo. Zobaczę po odcinku, czy mogę coś jeszcze poulepszyć, chociaż myślę, że pancerz będzie tam przydatny w ulepszeniu. I to zrobię, pozbieram materiały na to. To jest ostatnia misja, trzeba się na nią dobrze przygotować. Bo lepszego silnika już kupować nie będę. Tutaj jest Grifa.
You've taken a short rest from your twisted path. I'll help you find what you seek. But first, answer me this.
What?
The other ones that you don't kill, who are they to you?
I use them and they me. If there's no gain, what's the use?
What's the use? I'm asking you that. But you have no answer, have you? Yet it's very clear.
Czyli tak, metabolizm, więcej zdrowia dzięki żywności i esencja. Znajdujemy więcej wody. I mamy całość. To jest nie wiadomo, Grifa chyba się już nie powinien pojawiać. To mamy na maksa. Poziom legendy też mamy na maksa. Tylko nic za to nie dostałem. Myślałem, że coś ciekawszego będzie. Ale dobra, na dziś było to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. W kolejnym odcinku zaczynamy już ostatnią misję. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.